Cześć, mam na imię Paweł, jestem tatą dwunastolatka. Chciałbym dzisiaj zadać społeczne pytanie, czym względem sądów powinno być rodzicielstwo? Rodzicielstwo matki oraz ojca. Czy faktycznie to tylko matka powinna mieć opiekę nad dzieckiem? Wielu ojców jest gotowych i zdolnych do wspólnego wychowywania dzieci, jednak sądy zabierają im tą możliwość. Nadal się oczywiście za każdym razem, jak wiecie, przyznaje pierwszeństwo matce. Ale także deprymuje się w ten sposób dzieci, ponieważ bezwzględnie dziecko powinno mieć również tatę, którego może obserwować i się uczyć od niego. Sądy powodują, że niestety nie jesteśmy w stanie poprzez nasze działania w sądach dotrzeć i to jest nasza tragedia. Słuchajcie, przyłączajcie się do strajku ojców, przyłączajcie się do grupy Tato Masz Głos, ponieważ wspólnie możemy zmienić wiele, natomiast w chwili obecnej, kiedy będziemy działać pojedynczo, niestety nie jesteśmy w stanie zmienić tej rzeczywistości, która nas spotyka. Trzymajcie się, cześć.